Yo, siemano, z tej strony Dorianitto kropka P L i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj odpowiem wam na pytanie, czy warto mieć tarę, czy warto ją grać. I teraz wam pokażę jeszcze, jak ona wygląda w ogóle, czy na pewno ją warto grać, zobaczycie w tym odcinku. Prawdziwa tara wygląda oto tak, jest po prostu, nie wiem, czy to jest różowy, czy to jest taki jakby czerwony troszeczkę. A to jest jej skin, którym będziemy w tym odcinku grać. Błękitna tara, czyli niebieska, a taka to jest tara. No dobra, gadżet to jest wzmacniacz parapsychiczny. Tara i jej sojusznicy widzą przez pięć sekund wszystkich przeciwników, nawet jeśli chowają się w krzakach. Ładunki na mecz, na mecz trzy. Więc my sobie zagramy dzisiaj właśnie oto tym skinem. Zapraszam was do mojego klubu Dori Team, bo mieliśmy trzydzieści osób, a teraz mamy dwadzieścia sześć. Pierwsza linijka w opisie tego klubu. No i teraz zacznijmy sobie pierwszą walkę na solo. <laughs> Więc subskrybujcie kanał na wstępie, dawajcie lajki i subskrypcje. Oczywiście subskrypcję z dzwonkiem, a lajka w górę. <laughs> X D. Dobra, Tara jak strzela w skrzynię, tak jak Surge cztery razy, cztery razy strzela w skrzynię. No i bardzo, bardzo jest dobre w, w tym to, że ona tak strzela, bo ona tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden po prostu zadaje obrażeń. No i to, no i cóż. <laughs> Ej, patrzcie. Ale się biją. Tara po prostu jak strzela w kogoś, to bardzo po prostu szybko ją, go zabija, ale na solo jest bardzo dobra, tylko zależy to od gracza w ogóle, no wiecie, bo ja jestem niedobry, nie, nie lubię grać Tarą, no ale musiałem nagrać ją odcinek, bo już nie wiedziałem kim. Wiecie, pod tym filmem jedenaście łapeczek w górę, nagrywam kolejny taki film i może to nawet z Mortisem będzie. Mortisem. Mor, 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 Mortisem. <laughs> X D. Więc zostawiajcie lajki i subskrypcje, wpiszcie w komentarzach coś fajnego, miłego, albo napiszcie w komentarzach, ile macie postaci w Brawl Stars. Jak będziecie mieć więcej, to przypnę wam serduszko, jak mniej, to też wam przypnę, oczywiście nie będę taki. No i my już lecimy dalej. Jesteśmy na solo. Właśnie zapomniałem, na, zapomniałem duo strzelić ten. Tara w ogóle, ja wam może pokażę kiedyś na live'ie, ja też mam takie metalowe karty jak ta Tara ma, więc naprawdę superowo. Dobra, mam już, mam już ją. Jak? Dobra, puk, puk, puk. A jak jeszcze tylko nie robicie właśnie, to już teraz kliknijcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo jak dobijemy trzydzieści subskrypcji, nagrywam specjalny odcinek, więc naprawdę warto, warto. Powiem wam, że warto. Dobra, tutaj poleci. Dobra.
Ha, te, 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 te. O, tutaj jest jakiś Power Cubes. Czekaj, sprawdzę moim gadżetem. A właśnie, zapomniałem, że ten gadżet jest bardzo pomocny, pomocny na solo. Patrzcie, na przykład jak wchodzisz do tych krzaków, się na przykład boisz, że a, ktoś tu będzie mnie rozwali za chwilę, więc po prostu trzeba pamiętać. Dobra. Nikogo nie ma na razie. Okej. Ej, no nie! Laguje mi się! Laguje mi się! Kurczak! Ej, no nie! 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 I w ogóle... Nie! Ej, ja! Lagowało mi się tak. sto dwanaście dostaliśmy takich oto żetonów. Dobra, my teraz lecimy z walką na duo. Więc subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Ja już nie przedłużam z tymi subskrypcjami, tylko lecimy po prostu. Następną walkę. O, gramy sobie z Dynamike'iem. Bardzo fajnie. Dobra. Ja idę sobie po tamtą skrzynię. Pyk, trzymamy, trzymamy. Ostatnie, dobra, strzał mamy. No i dobra. Dlaczego taką minkę pokazałeś? Przecież jestem dobry. Ej, jaki głupek. Dobra, mamy, daj, no, dawaj, dawaj, daj Dynamike. Dawaj, daj, daj, dobrze. Jaki ty dobry jesteś. Pyk, pyk, pyk. Rozwalamy go. Jest! Ale dobrze mi się z nim gra. Widzowie. Ale widzicie to, jak mi się dobrze z nim gra? No nie powiedzcie, że nie zasubskrybujecie tego kanału. No nie powiedzcie tego, no. Luju, bo widzowie, no. Musicie zasubskrybować. Jeśli oglądacie ten film. No nie zrobicie tego da, dla Dorianitto kropka P L. Jak mamy dużo z nim Power Cubesów. Tylko nie mogę tego zmarnować. Pyk. Pyk, musimy ich rozwalić. Musimy ich rozwalić. Kurde, nie. Dobra, dobra, mamy ich, mamy. Nikogo nie ma? Dobra. I jej Tary ult ma, jest taki, że rzuca taką. To, i tam ludzie się tak, y, ci gracze tak biorą, a jej Star Power to takie jak rzuca właśnie ten ult, tam jest taka czarna postać, która strzela takimi kulkami, tak jakby, więc naprawdę wypróbujcie, wypróbujcie Tarę. No i cóż, o nie. Dobra, ona jest tam. No i pamiętajcie, jak chcecie ze mną zagrać, napiszcie w komentarzach swój nick albo kod, kod drużyny. Ja wpiszę go. No i razem sobie zagramy.
O nie! O nie! Dlaczego? No dobra. No i ostatnia walka na zadymie. Więc jeśli wam się filmy podobają, zostawcie subskrypcję i łapeczki w górę. Dobra. Lecimy teraz na zadymie. Tara za bardzo nie jest taka dobra aż na zadymie, ale przekonacie się sami po tym oto filmiku. Dobra. Bierz pięknie. Leć Max, leć Max. Uwaga, trzy, cztery. Gol. <laughs> Już kurde, normalnie. Ja myślałem, że już będziemy przegrywać. Kur, czur, kurczę, chciałbym, żeby ten filmik trwał siedem minut. Szybko musimy strzelić bramki. No i o nie. Jakaś Maria mnie zabiła. Powrót jeden. No nie. No niestety widzowie, będzie ten odcinek dłużej trwał, więc no. Ja jestem teraz taki skupiony, żeby szybko strzelić bramkę. To jest! Jest! Strzelimy to! Jest! Widzowie, to było w tym odcinku na tyle. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Zostawiajcie subskrypcje i lajki. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Trzymajcie się, cześć, zostawiajcie subskrypcje. Pa!